Majówka w Narusie to coś więcej niż tylko kilka wolnych dni. To czas wspólnego odpoczynku, zabawy i powrotu do natury. Tegoroczna rozpoczęła się w środę trzydziestego kwietnia wieczornym ogniskiem, które zgromadziło pierwszych gości w swobodnej atmosferze. Późniejszym wieczorem zaplanowane było familijne kino w sali Kopernika. Pierwszego maja przywitał nas pysznym śniadaniem w formie bufetu, idealnym na dobry początek aktywnego dnia. O jedenastej wyruszyliśmy wspólnie do lasu. Marsz na świeżym powietrzu, śpiew ptaków i zapach drzew przypomniały nam, jak dobrze jest się zatrzymać.
Popołudnie wypełniły warsztaty plastyczne dla dzieci, a wieczorem znów zjednoczyliśmy się przy ognisku przed restauracją. Było gwarno, serdecznie i integracyjnie. W tym roku gościliśmy także wielu miłośników wolności na kołach. Nasze pole kamperowe tętniło życiem. Drugiego maja rozpoczęliśmy w duchu spokoju. Poranna harmonia na tarasie leśnym prowadzona przez panią Agatę pozwoliła wszystkim złapać głęboki oddech.
Później ruszyła rowerowa wyprawa. Frekwencja dopisała, pogoda również. Wieczór ponownie należał do ogniska i wspólnego seansu. Idealne zakończenie pełnego wrażeń dnia. Dla tych, którzy chcieli odkrywać piękno okolicznych terenów, przygotowaliśmy wyjątkowe wycieczki Narusa Cross Adventure. Na elektrycznych krosach pod okiem przewodnika przemierzaliśmy leśne trasy i mniej znane zakątki regionu. Było zachwycająco! W sobotę wróciliśmy do porannej harmonii, a potem emocje przeniosły się na turniej disc golfa i leśne zajęcia dla dzieci. Kontakt z naturą, ruch i zabawa w najlepszym wydaniu. Choć nie wszystko udało się nagrać, te chwile zostaną z nami na długo.